Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o naszym życiu na wsi. Ostatni tydzień był bardzo trudny. Może powinnam się przyznać, że był bardzo ciężki dla mnie, ale cieszę się, bo już wszystko wraca do normy, jest coraz lepiej, także w końcu nabrałam sił, ja już wyzdrowiałam, ale tak naprawdę każdej jednej z nas coś dolegało, <laughs> więc to było i wyczerpujące psychicznie przede wszystkim, bo matka się martwi, zawsze się martwi, a dwa, wykończające psychicznie, <laughs> fizycznie, bo żeby to wszystko ogarnąć, musiałam się nalatać, do tego sama się nie najlepiej czułam, więc to był bardzo trudny czas i tak naprawdę najgorszy, jaki do tej pory miałam, odkąd nie ma Tomasza z nami. Ale przetrwałam dzięki moim dobrym istotkom, które są wokół mnie i są zawsze gotowe do tego, aby mi pomóc, czy aby mnie gdzieś zawieźć, czy aby popilnować dzieci i tak dalej. Także przetrwałam dzięki moim istotkom, z ich pomocą. Teraz popijam sobie kawusię. Mamy wczesny poranek. I właśnie jedna z tych dobrych istotek napisała mi wczoraj: Marta, przyjdę do ciebie, popilnuję ci dzieci, a ty po prostu wyjdź na spacer. Wyjdź, przewietrz głowę. Także bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczna, że mam taką możliwość wyjść z domu i przewietrzyć głowę. Przy okazji pozałatwiam jakieś swoje sprawy. Także kochani, do przodu, nie poddajemy się, do przodu, mamy trudniejsze dni, ale tak jak ktoś napisał mi jakoś niedawno, że jeżeli jest teraz źle, to trzeba się cieszyć, bo niebawem będzie wszystko dobrze, więc to tak mniej więcej brzmiało, więc tak, to mi się bardzo spodobało, ten tekst mi się bardzo spodobał, więc jest już coraz lepiej, uśmiech ponownie wraca na twarz. I zaczynamy ten dzień. Przychodzi do mnie dobra istotka i w końcu zamówiłam nasiona, żeby tłoczyć olej, także dzisiaj wytłoczę dla niej olej. Część wytłoczę ja, ale też nie pozbawię jej tej najlepszej zabawy tłoczenia oleju, także część tłoczenia oleju pozostawię dla niej, żeby sobie sama wytłoczyła, zobaczyła, jak to jest, jak ten sprzęt działa. Także myślę, że dobrze sobie tutaj spędzi czas z dziećmi, oczywiście o ile dzieci nie będą brykać, a nasze dzieci już są tak ze sobą blisko jak rodzeństwo, a wiadomo jak rodzeństwo, jak się bawi rodzeństwo, bardzo często krzyczy, jest głośno i tak dalej, więc Trzymajmy kciuki, żeby dzieci nie dały jej w kość. I tak jeszcze pomyślałam sobie, że powiem Wam, że tak podczas tej mojej choroby siadło mi na głowę brak mojego prawa jazdy. To mi tak siadło na głowę, bo jakby ja wiem, że nie mam możliwości, żeby to zrobić, ale dziennie dostaję tak wiele wiadomości i często takich nieprzyjemnych. Zrób prawo jazdy, czemu nie zrobisz prawa jazdy, przecież każdy może to zrobić, wystarczy tylko chcieć. I to wcale tak nie jest, że wystarczy tylko chcieć. Po prostu czasem nie ma takich możliwości, więc strasznie mi to siadło na głowę i tak naprawdę nawet na żywo niektórzy mnie zaczepiają z tym prawem jazdy. I tak jak nigdy mnie nic nie rusza, tak gdy mam gorszy czas, to nawet taka bzdeta jak to prawo jazdy rusza. I miałam takie poczucie winy, czemu ja nie mam tego prawa jazdy, jestem do dupy, bo nie mam tego prawa jazdy, bo go nigdy nie zrobiłam przez całe swoje życie. I tak mi było z tym źle, ale już z tego wyszłam, już z tego wyszłam. I wiem, że zrobię to prawo jazdy, ale gdy będzie odpowiedni czas, gdy będę miała możliwości, bo to nawet nie chodzi o te finanse, tylko po prostu o ten czas. Wiele osób pisze, zrób prawo jazdy, jak dzieci będą w szkole, ale gdy dzieci chodzą do szkoły tylko na 3 godziny większość tygodnia, to nie ma tej, w ogóle nie ma tej przestrzeni, więc kiedyś na pewno zrobię. Zamówiłam sobie ostatnio nasiona i tym razem wybrałam jakiś bazarek zdrowia. Ostatnio wybierałam różne, kiedyś miałam taką sprawdzaną firmę, ale nie jestem pewna, czy przez tą firmę nie pojawiły mi się w domu mole, więc teraz sobie testuję i biorę po prostu różne firmy. I tak, tym razem postawiłam na czarnuszkę, bo chciałabym wzmocnić naszą odporność. Jeden słonecznik, bo ja czasami ten olej słonecznikowy używam sobie do gotowania oraz oczywiście złoty len. Złoty len smakuje niesamowicie dobrze, jeżeli jest wytłoczony i jest taki prosto, prosto z prasy, nawet nie ze sklepu, bo te ze sklepu nie smakują jak te prosto z prasy. W ogóle to nie jest ten sam smak, dlatego wiem, że często ludzie są zniechęceni do oleju z siemienia lnianego. I to dlatego, bo po prostu nie mieli okazji posmakować go świeżo, świeżo, ale naprawdę tak świeżo wytłoczonego z prasy. Ja już tej prasy używam od bardzo, bardzo dawna i tak się cały czas zastanawiam, czy to już 2 czy 3 lata. Ja mam na nią kod rabatowy, także jeżeli jesteście zainteresowani kupnem prasy, to ja Wam po prostu zostawię kod rabatowy oraz link w opisie i tam sobie wszystko znajdziecie i będzie też w przypiętym komentarzu.
Jeżeli chcę sobie zrobić mieszankę olejów, to po prostu mieszam sobie te nasiona tutaj wewnątrz. I mam tutaj siemię lniane oraz czarnuszkę. Jak widzicie, taki olej wytłoczony z czarnuszką jest bardzo, bardzo ciemny. I te oleje z tej prasy są w zasadzie takie mętne, bo one nie są filtrowane, więc bardzo różnią się od takich, które na co dzień widzimy w sklepowych półkach.
Żeby
Czego?
tych wszystkich meneli, bo im wstyd.
Ale ludzie to chcą widzieć, moja kochana. Dziurę zrobiłam.
Zaraz go zjem całego.
Uwaga, mam ostry nóż.
Okej. A potem gryzolek.
Masz tak, a tu się robi olej, widzisz?
A może to jest?
Spróbuj.
Dobra.
Ty też chcesz spróbować?
Tak.
Dać ci?
No dobra. Na pewno
Ciap, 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 ciap. Ciap, ciap, ciap. Dobra. Nie, nie wkładaj, nie możesz tak krzyczeć, nie?
Pudełko. Nie tak będzie.
Nie będzie tak?
Zobacz, musisz pisać na pudełko.
Żebyś nie spadła.
Bryka przygotowana i znalazłam w koszyku czapkę. Całe szczęście, bo mama mi mówiła już dawno: noś czapkę, bo będziesz chorować na zatoki. I co się, moi drodzy, stało? Całe życie chodziłam bez czapki, a w zeszłym roku, od momentu jak przeszłam na dietę ketogeniczną, w listopadzie zaczęłam chorować. I to tak ciężko jak nigdy. Przez ostatnie 10 lat chorowałam może raz na rok, może dwa razy do roku, ale to było tylko przeziębienie. A przeszłam na keto i pod koniec tego keto, na którym byłam około półtorej miesiąca, może dwóch, zaczęłam chorować regularnie co miesiąc, tak ciężko jak nigdy przedtem. Także ja nie wiem o co chodzi. Czapka musi być, bo inaczej będą boleć mnie zatoki, więc nawet jak jest 18 stopni, to ja jadę rowerem z czapką na głowie. Żeby nic mnie później nie bolało.
Założyłam sobie gumiaczki, wzięłam sobie taczkę i teraz szybciutko po powrocie ze sklepu zbiorę dynię, bo pada ostatnio cały czas deszcz i po prostu nie chcę, żeby ta dynia zgniła, a jest to dynia piżmowa, czyli taka, która poleży nawet do maja, jeżeli ją się oczywiście odpowiednio zbierze, zahartuje i tak dalej. Ja już kiedyś wspominałam Wam na filmie, jak ją można zahartować. I po prostu tak naprawdę trochę ta dynia już przeleżała na zewnątrz, więc martwię się, czy nie będzie mi gnić. Mam nadzieję, że nie. Dwie dynie już oddałam Basi. One były dosłownie takie wielkie, były gigantyczne. I tak naprawdę jestem ciekawa, co tam takiego się dzieje. Bo na ten moment powinnam działać sobie tutaj w tym ogrodzie i przygotować ten ogród na wiosnę. No jednak, jak widzicie, nie mogę. <laughs> Więc sobie tutaj to tak wszystko, liście leżą, grządki są takie zachwaszczone, a miałam je obić deskami, te grządki podwyższone, nieobite. I to wszystko po prostu czeka na swój czas. Być może czas tego wszystkiego przyjdzie dopiero wiosną. I tak, jeżeli chodzi o te dynie, to dwie zebrałam i jestem ciekawa, jak dużo jeszcze ich zbiorę, ponieważ dyń Hokkaido miałam bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo, może około 30 z takiej przestrzeni około 10 na 2 metry i też w tym samym miejscu była posadzona dynia piżmowa, więc łącznie tych dyń podejrzewam, że będę miała może 60. Ciekawa jestem, ile jest tych dyń piżmowych. Chodźmy je zabrać.
Iwona, powiedz, jak dałaś radę z dziećmi? Czy było okej?
Normalnie. Jezu, piątka dzieci, aniołki. Wystarczy grubsza więcej dzieci i jest normalnie grzecznie jak z dwójką. Słowo daję.
To się cieszę i bardzo Ci dziękuję, że mi tak zaproponowałaś.
Nie ma za co. Nie ma za co.
Bo to jest takie, wiecie, zbawienne, jak ma się blisko kogoś, kto tak sam w ogóle wyjdzie z inicjatywą, że przyjdzie i pomoże, no to jest coś wspaniałego.
No. Ja się rozerwałam, dzieciaki się wybawiły, także skorzystałyśmy obie.
Tak, a przy okazji Iwona jeszcze skorzysta z dyni, cukinii, a kapusty nie chce.
<laughs> Tak, obiad mam już zagwarantowany, kapustę mam od teściowej, więc jej użyję.
Olej wytłoczony i żeby nie marnować tych wytłok, bo to tak naprawdę, gdy się zblenduje, to jest mąka lniana. Zapakuję Iwonie, to zawsze sobie będzie mogła dodać do jakichś wypieków.
Mówię Ci, wyruszam sobie słoiczkiem, żeby on się ładnie wymieszał. Do zupy, do sosu, no mega, tak fajnie jak ten olej się wypływa na górę, tak fajnie się miesza z tą zupą. No i przede wszystkim zdrowe dla dzieci. Dzieci w ogóle się nie kapnęły, że coś takiego nowego w zupie jest.
Iwona już pojechała do domu i ja tak się śmieję, bo nie dość, że popilnowała dzieci, to jeszcze później na koniec po tych dzieciach posprzątała, więc mówię, Iwona, przychodź po prostu do mnie częściej. I to był oczywiście żart. Dziękuję Wam bardzo za obecność i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ja już dzisiaj kończę, zabieram się za gotowanie obiadu i robienie wszystkich mamusiowych obowiązków. Trzymajcie się ciepło, pa!